MGM-140 Army Tactical Missile System to amerykański pocisk balistyczny krótkiego zasięgu klasy Ziemia-Ziemia, stworzony przez firmę Lockheed Martin. Jego głównym zadaniem jest niszczenie strategicznych celów wroga znajdujących się w głębi terytorium, takich jak magazyny amunicji, mosty, systemy obrony przeciwlotniczej czy centra dowodzenia. Pocisk ten jest wystrzeliwany z mobilnych wyrzutni HIMARS oraz M270, co umożliwia szybkie przemieszczanie i minimalizację ryzyka kontrataku. Mierzy około 4 metry długości, ma średnicę nieco ponad 60 cm i waży prawie 1700 kg. Dzięki systemowi naprowadzania opartego na technologii GPS charakteryzuje się wysoką precyzją rażenia. Dokładność wynosi mniej niż 10 metrów od celu. Zasięg pocisku, w zależności od wersji, wynosi od 165 do 300 km. System ten może być wyposażony w różne rodzaje głowic bojowych, w tym odłamkowo burzące lub kasetowe, co czyni go wszechstronnym narzędziem wsparcia wojsk lądowych. Wariant M39 to wersja o zasięgu do 165 km, przenosząca 950 bomb o masie ponad pół kilograma każda. M39A1 przenosi 300 takich bomb, ale ma zasięg do 300 km. Prawdopodobnie właśnie tego wariantu użyła Ukraina podczas niedawnego ataku na Rosję. M48 to wersja z głowicą odłamkowo burzącą o masie ponad 200 kg i zasięgu 270 km. M57 to identyczna, lecz zmodyfikowana wersja M48, charakteryzująca się niższymi kosztami produkcji, o zasięgu wynoszącym 300 km. StormShadow to wprowadzony na początku XXI wieku taktyczny pocisk manewrujący klasy powietrze-ziemia dalekiego zasięgu, produkowany przez Europejskie Konsorcjum Zbrojeniowe MBDA. Jego głównym celem jest precyzyjne niszczenie strategicznych celów przeciwnika w głębi terytorium, takich jak bunkry, centra dowodzenia, węzły logistyczne czy instalacje wojskowe. Jak podaje Bloomberg, brytyjski rząd niedawno przekazał Ukrainie kilkadziesiąt takich pocisków. Pocisk ma prostokątny kadłub, mierzy około 5 metrów długości, a rozpiętość skrzydeł wynosi 3 metry. Waży 1300 kg, z czego 450 kg stanowi głowica bojowa. Wyposażony w silnik turboodrzutowy, osiąga zasięg do 560 km oraz prędkość przelotową bliską 1000 km na godzinę. StormShadow działa autonomicznie, wykorzystując nawigację bezwładnościową, satelitarną oraz system TERPROM, który mapuje teren w czasie rzeczywistym. W końcowej fazie lotu korzysta z systemu naprowadzania na podczerwień, co zapewnia wyjątkową precyzję, z marginesem błędu wynoszącym zaledwie kilka metrów.
We Francji pocisk nosi oznaczenie Scalp EG i różni się od brytyjskiego StormShadow głównie interfejsem łączącym go z nosicielem. Francuzi używają go na samolotach Mirage oraz Dassault Rafale F2, podczas gdy Brytyjczycy integrują StormShadow z Tornado i Eurofighter Typhoon. M31A1 to precyzyjnie kierowany pocisk rakietowy Ziemia-Ziemia o kalibrze 298 mm, opracowany jako ulepszona wersja M31. Wyposażony jest w głowicę odłamkowo burzącą o wadze 90 kg, zawierającą 23 kg materiału wybuchowego. Głowica może detonować w trzech trybach: w powietrzu, przy uderzeniu lub z opóźnieniem po penetracji przeszkody. Dzięki tej funkcji minimalizowane są straty uboczne, co czyni pocisk szczególnie skutecznym w terenie zurbanizowanym oraz przeciwko celom punktowym w trudnych warunkach terenowych. Pocisk może być wystrzeliwany z mobilnych wyrzutni HIMARS na podwoziu kołowym lub M270A1 na podwoziu gąsienicowym. Standardowy zasięg pocisku wynosi do 70 km, a jego wysoka precyzja wynika z zastosowania zaawansowanego systemu naprowadzania GPS oraz inercyjnej jednostki nawigacyjnej. Pocisk charakteryzuje się możliwością działania w każdych warunkach pogodowych oraz wysoką niezawodnością, co czyni go jednym z najbardziej efektywnych systemów artyleryjskich dla wojsk lądowych. Systemy te, w połączeniu z uniwersalnym systemem kierowania ogniem, umożliwiają precyzyjne rażenie celów na dużych dystansach, co jest szczególnie istotne w misjach wymagających minimalizacji szkód ubocznych oraz wysokiej skuteczności. Ukraińcy użyli tych pocisków między innymi pod koniec kwietnia bieżącego roku podczas ataków na rosyjskie lotniska na Krymie. JDAM-ER to inteligentny system modernizacyjny, który przekształca standardowe bomby lotnicze w precyzyjne pociski o zwiększonym zasięgu. Rozwiązanie to stanowi rozwinięcie podstawowego systemu JDAM i umożliwia rażenie celów oddalonych nawet o 70 km. System ten jest obecnie wykorzystywany przez Siły Zbrojne Ukrainy, które otrzymały go w ramach amerykańskiego wsparcia wojskowego. JDAM-ER nie jest samodzielną bronią, lecz zestawem konwersyjnym, który może być montowany na niekierowanych bombach o masie od 220 do 900 kg. Zestaw zawiera ruchome skrzydła, powierzchnie sterowe, układy nawigacyjne GPS oraz system inercyjny, co umożliwia przekształcenie standardowych bomb w broń precyzyjnego rażenia. Po zrzucie bomba automatycznie kieruje się w stronę wcześniej wyznaczonych współrzędnych, które mogą być wprowadzone przed startem lub tuż przed zrzutem. Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom zachowuje wysoką dokładność, wynoszącą mniej niż 5 metrów w standardowych warunkach oraz około 30 metrów w przypadku zakłóceń sygnału GPS. Istnieje także możliwość zaprogramowania trajektorii uderzenia pod określonym kątem, co zwiększa skuteczność głowicy bojowej przeciwko różnorodnym celom, takim jak umocnienia, pojazdy czy budynki.
Siła rażenia pocisków z systemem JDAM-ER znacząco przewyższa systemy takie jak HIMARS, umożliwiając niszczenie dużych pojazdów oraz silnie opancerzonych celów. AGM-88 HARM to pocisk przeciwradiolokacyjny opracowany przez amerykańską firmę Texas Instruments we współpracy z Departamentem Obrony USA. Jego produkcja rozpoczęła się w latach 80., a w roku 1985 został oficjalnie wprowadzony do służby w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Głównym zadaniem pocisku jest eliminacja radarów wroga w celu ochrony sojuszniczych statków powietrznych przed zagrożeniami kierowanymi radiolokacyjnie. Mierzy ponad 4 metry długości, ma średnicę przekraczającą 25 cm oraz rozpiętość skrzydeł wynoszącą ponad 1 metr. Jego masa wynosi około 360 kg. Jest napędzany silnikiem rakietowym na paliwo stałe, który pozwala osiągnąć prędkość do 2 machów, czyli prawie 2,5 tysiąca km na godzinę. Maksymalny zasięg pocisku to ponad 48 km. Wyposażony jest w głowicę odłamkowo burzącą o wadze 68 kg, zaprojektowaną do niszczenia stacji radarowych oraz urządzeń elektronicznych. HARM wykorzystuje pasywną głowicę naprowadzającą, zdolną do wykrywania i namierzania emisji radiowych radarów przeciwnika. Dzięki temu może samodzielnie śledzić i atakować cele, nawet jeśli zostaną wyłączone podczas lotu pocisku. Funkcja programowania priorytetów celów zapewnia mu wysoką precyzję w złożonych środowiskach bojowych. Może być odpalany z różnych platform F-16 Fighting Falcon czy F-35 Lightning II. W lipcu bieżącego roku ukraińskie siły zbrojne z sukcesem wykorzystały te pociski do zniszczenia rosyjskich radarów na okupowanych terenach. AIM-120 AMRAAM to kierowany pocisk rakietowy klasy powietrze-powietrze średniego zasięgu, opracowany przez amerykańską firmę Raytheon. Obecnie jest wykorzystywany przez ponad 35 państw, w tym kluczowych sojuszników USA, w NATO, Azji i na Bliskim Wschodzie. Ma aerodynamiczną, cylindryczną konstrukcję. Jego długość wynosi blisko 4 metry, a średnica 18 cm. Napędzany jest silnikiem rakietowym na paliwo stałe, który pozwala osiągnąć prędkość do 4 machów, czyli prawie 5000 km na godzinę. Wyposażony w głowicę bojową o wadze 20 kg, zapalnik FZU-49 oraz zapalnik uderzeniowy, jest zdolny do precyzyjnego niszczenia celów. Został zaprojektowany do przechwytywania i eliminowania wrogich myśliwców, bombowców oraz pocisków manewrujących poza zasięgiem wzroku, co umożliwia osiąganie dominacji w powietrzu. Może być wystrzeliwany z różnych platform, takich jak myśliwce, systemy obrony powietrznej czy okręty wojenne. W przypadku Ukrainy pociski te są wykorzystywane głównie w ramach systemów obrony powietrznej NASAMS, skutecznie wspierając ochronę przestrzeni powietrznej.
Pocisk występuje w kilku wariantach, które poprawiają jego zasięg, manewrowość i możliwości naprowadzania. Nowoczesne wersje wprowadziły liczne usprawnienia w zakresie elektroniki, głowicy bojowej oraz skuteczności w zwalczaniu zaawansowanych celów. Najnowsze modele charakteryzują się jeszcze większym zasięgiem oraz zdolnością do niszczenia celów o wysokim stopniu zaawansowania technologicznego. AIM-9X to nowoczesny pocisk rakietowy krótkiego zasięgu, zaprojektowany przez amerykańską firmę Raytheon. Stworzony z myślą o zwiększeniu manewrowości i precyzji naprowadzania, wyróżnia się wyjątkową skutecznością w walce powietrznej. Jego długość wynosi 3 metry, a średnica 13 cm. Waży około 84 kg, z czego prawie 10 kg przypada na głowicę bojową. Dzięki zaawansowanemu systemowi naprowadzania na podczerwień pocisk może atakować cele znajdujące się poza linią wzroku, co stanowi istotny postęp w porównaniu do wcześniejszych wersji. Pocisk rozwija prędkość ponad 3000 km na godzinę i działa efektywnie nawet przy dużych przeciążeniach. Jedną z jego kluczowych cech jest funkcja Lock on After Launch, która umożliwia atakowanie celów znajdujących się za samolotem nosicielem. Zasięg pocisku wynosi do 35 km, w zależności od warunków bojowych, a dzięki zastosowaniu napędu wektorowego charakteryzuje się wyjątkową manewrowością, co czyni go niezwykle skutecznym w walce na bliskim dystansie. Zaawansowana wersja Block 2 wprowadza liczne udoskonalenia, takie jak zmodernizowany zapalnik, system komunikacji Datalink oraz nowoczesną elektronikę, umożliwiającą jeszcze precyzyjniejsze rażenie celów poza zasięgiem wzroku. Pocisk jest stosowany na szerokiej gamie samolotów, takich jak F-15, F-16 czy F-35. Jest także elementem systemu obrony powietrznej NASAMS, zapewniając ochronę krótkiego zasięgu przed zagrożeniami powietrznymi. Amerykanie przekazali te pociski Ukrainie, co ma znacząco zwiększyć możliwości jej sił powietrznych, w tym samolotów F-16. Excalibur to precyzyjny pocisk artyleryjski kalibru 155 mm, opracowany wspólnie przez Raytheon Missiles and Defense oraz BAE Systems Bofors. Jest wykorzystywany zarówno przez haubice holowane, takie jak LW-155, jak i przez samobieżne, w tym Paladin. Pocisk zaprojektowano z myślą o precyzyjnym rażeniu celów na dużych odległościach, niezależnie od warunków atmosferycznych. Ma długość około 1 metra i cylindryczną konstrukcję z rozkładanymi statecznikami, które poprawiają jego stabilność w locie i zwiększają donośność. W zależności od konfiguracji, zasięg pocisku wynosi od 40 do nawet 70 km. Dzięki naprowadzaniu GPS oraz systemowi nawigacji bezwładnościowej charakteryzuje się wyjątkową celnością, z błędem kołowym wynoszącym zaledwie 2 metry, co czyni go niezwykle skutecznym w niszczeniu opancerzonych celów punktowych.
Excalibur oferuje różne tryby działania głowicy bojowej, w tym eksplozję w powietrzu, detonację przy uderzeniu oraz wybuch z opóźnieniem po penetracji celu. Programowanie pocisku odbywa się za pomocą urządzenia EPIAFS, co pozwala na szybkie i efektywne przygotowanie go do użycia. W porównaniu do tradycyjnych pocisków artyleryjskich, Excalibur zapewnia większą efektywność, mniejsze zużycie amunicji oraz ograniczenie strat ubocznych. Początkowo Ukraińcy wykorzystywali te pociski w dużej liczbie, eliminując wiele pozycji i sprzętu rosyjskiego. Z czasem jednak sytuacja uległa zmianie, a efektywność tej broni została znacząco ograniczona przez rosyjskie systemy walki radioelektronicznej. Brimstone to brytyjski kierowany pocisk rakietowy klasy powietrze-ziemia, opracowany przez firmę MBDA jako odpowiednik amerykańskiego AGM Hellfire. Jego wszechstronność pozwala na wystrzeliwanie z różnych platform, w tym śmigłowców, pojazdów lądowych oraz samolotów, takich jak Tornado czy Typhoon. Od momentu wprowadzenia do służby w roku 2005 przeszedł liczne modernizacje, które zaowocowały powstaniem wariantów takich jak Dual Mode, Brimstone 2, Sea Spear oraz Future Attack Helicopter Weapon. Pocisk ma długość 180 cm, średnicę 18 cm i waży około 50 kg, z czego ponad 6 kg przypada na tandem ładunków kumulacyjnych. Jego zasięg wynosi od 7 do ponad 25 km, a napęd stanowi dwustopniowy silnik rakietowy. Do precyzyjnego naprowadzania wykorzystuje systemy radarowe działające w paśmie milimetrowym oraz półaktywne lasery, co umożliwia autonomiczne i precyzyjne celowanie. Dual Mode łączy naprowadzanie półaktywne laserowe z autonomicznym systemem radarowym, co czyni go wyjątkowo skutecznym przeciwko ruchomym celom w trudnych warunkach bojowych. Z kolei Brimstone 2 oferuje zwiększony zasięg, sięgający do 60 km oraz wyższą odporność na zmienne warunki zewnętrzne. Nowoczesne rozwinięcia obejmują wersję Sea Spear, dostosowany do niszczenia szybkich celów morskich i wyposażony w większą głowicę bojową, oraz wariant Future Attack Helicopter Weapon, rozwijany z myślą o śmigłowcach. Wielka Brytania dostarczyła Ukrainie pociski Brimstone 2 już w 2022 roku, a w najbliższym czasie planuje przekazać je ponownie wraz z około 200 pociskami pierwszej wersji. AGR-20 Advanced Precision Kill Weapon System 2 to precyzyjny pocisk rakietowy Ziemia-Ziemia i Ziemia-Powietrze, oparty na bazie rakiety Hydra 70. Charakteryzuje się aerodynamiczną konstrukcją, mając długość niemal 2 metrów i kaliber wynoszący 70 mm. Waży około 15 kg, w tym głowica bojowa o masie od 4 do 6 kg. Napędzany jest silnikiem rakietowym na paliwo stałe, który zapewnia prędkość dochodzącą do 1000 metrów na sekundę oraz zasięg wynoszący do 11 km przy odpaleniu z samolotu lub do 5-6 km w przypadku platform naziemnych.
Dzięki modułowej budowie pocisk może być odpalany z różnych platform, takich jak śmigłowce, samoloty czy systemy naziemne, np. Wyrzutnie Vampire montowane na pojazdach Humvee. Został zaprojektowany jako rozwiązanie niskokosztowe, wykorzystujące istniejącą infrastrukturę rakiet Hydra 70. Do jego głównych zalet należy łatwość integracji, wysoka precyzja oraz możliwość zastosowania różnych typów głowic bojowych. Ograniczeniami są stosunkowo krótki zasięg oraz niewielka moc głowicy, co może ograniczać jego skuteczność w walce z bardziej opancerzonymi celami. Jest wykorzystywany przez siły zbrojne Ukrainy w ramach dostarczanych pakietów pomocowych, głównie w celach wsparcia działań naziemnych oraz obrony przed bezzałogowymi statkami powietrznymi.